Nie zawsze musi być słodkie, ale też nie musi być do kitu. Zajęło mi to bardzo dużo pracy. Musiałem się otworzyć i rozmawiać o tym z moimi przyjaciółmi, a także pisać o tym, udać się na terapię, żeby walczyć z demonami. Niestety, w dwa tysiące siedemnastym roku Chester odebrał sobie życie, a jego bliscy przyznali, że muzyk wyglądał tak, jakby uporał się z depresją. Był szczęśliwy, dużo się uśmiechał. Chester przez lata walczył z problemami w różnych obszarach życia. Jednak nie wyczułem nic niepokojącego na kilka tygodni czy miesięcy przed tym, jak targnął się na swoje życie. Rozmawiałem z nim dwie noce przed jego śmiercią, był w siódmym niebie. Był podekscytowany rozpoczęciem prób, wieloma rzeczami. Wdowa po Chesterze w krótkim nagraniu na Twitterze zamieściła filmik, który powstał trzydzieści sześć godzin przed samobójstwem muzyka. Na filmie widać, jak Chester śmieje się i przekomarza ze swoimi dziećmi, co tylko potwierdza, że depresja nie ma określonego granic.